Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii Zadanie na ekranie. Jest to taka seria o tłumaczeniu, omawianiu, przekształcaniu zdań z języka polskiego na język niemiecki, zawsze w kontekście jakiegoś zagadnienia gramatycznego czy danego słownictwa. Dzisiaj będzie to niemiecki biernik, czyli Akkusativ. Porównamy sobie go z niemieckim mianownikiem, czyli Nominativ. W pierwszej części będą końcówki, potem postaram się Wam wytłumaczyć, jak taki biernik rozpoznać w zdaniu i jak go użyć. I w trzeciej części praktycznej przetłumaczymy sobie trzy zdania z języka polskiego na język niemiecki. Zapraszam Cię już teraz bardzo serdecznie. Zaczynajmy. Najpierw końcówki w Nominativ i w Akkusativ. Końcówki to są te, że tak powiem, w kontekście rodzajnika te trzy podstawowe rodzajniki, czyli der, die, das i w liczbie mnogiej die. Zapiszę sobie je. Der, die, das i liczba mnoga na samym dole pod kreską, czyli oczywiście die. I rodzajnik nieokreślony ein, eine, ein i w liczbie mnogiej rodzajnika nieokreślonego nie ma. Jest to tak zwany rodzajnik zerowy, czyli oficjalnie jest tam rodzajnik, ale go nie możemy, nie widzimy go ani nie słyszymy go. Czyli zrobię po prostu kreseczkę. Brak rodzajnika. W liczbie akuzatyw są te końcówki bardzo podobne. Jedynie w rodzaju męskim, czyli w der albo ein, zmienia się ta końcówka na en, czyli zamiast der jest den i zamiast ein jest einen. Der, einen i pozostałe są takie same, czyli die, eine, das, ein i analogicznie w liczbie mnogiej die i rodzajnik zerowy, ponieważ rodzajnika określonego w liczbie mnogiej nie ma. Chciałbym tutaj jeszcze króciutko uzupełnić coś na temat wymowy, a mianowicie ten rodzajnik der i rodzajnik, o tu musi być rodzajnik den, dobrze, że zauważyłem, ten rodzajnik den wymawiamy z długim e, czyli mówimy der albo den. W języku niemieckim jest jeszcze jedno słówko pisane przez dwa n i to słówko jest właśnie wymawiane z krótkim e, czyli den. Den, den. Dla osoby niemieckojęzycznej jest to bardzo istotna różnica, aby właśnie wiedzieć, czy chodzi o rodzajnik, czy chodzi o to słówko den, które oznacza ponieważ. Jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć na temat wymowy, zapraszam Cię do mojej playlisty na moim kanale Wymowa. Tam znajdziesz także więcej przykładów, więcej wyjaśnień właśnie na temat krótkich i długich samogłosek w języku niemieckim. Subskrybuj mój kanał, aby mieć te filmiki zawsze pod ręką i nie przegapić kolejnych.
Przejdźmy teraz do drugiego kroku. Spróbuję Wam króciutko, czy wyjaśnię Wam króciutko, jak taki właśnie akuzatyw w zdaniu rozpoznać. Ja tłumaczę zdania w takiej technice właśnie blokowo, szkieletowo-blokowej. O tej technice wspominałem już w pierwszym odcinku, dlatego zapraszam do tego pierwszego odcinka w tym miejscu też. Ja zawsze zaczynam od czynności i od wykonawcy czynności. Wykonawca czynności, czyli odpowiada na pytania kto co, czyli mianownik, nominatyw, czyli kto co wykonuje tę czynność oraz co jest tą czynnością samej w sobie. Tutaj czynnością jest oczywiście czasownik essen, czyli jeść. I teraz mamy dwie propozycje. Jest ein Mann, der Mann, czyli mężczyzna, albo ein Apfel, der Apfel. Możemy oczywiście zadać pytanie, ale także powiem, tak logicznie myśląc, możemy się zastanowić, co jest, że powiem, kto tę czynność może wykonywać w ogóle, kto ma takie możliwości. Jest to mężczyzna, czy jest to jabłko? Kto może jeść? Kto ma ręce? Kto ma buzię, kto ma zęby, kto sobie może to jedzenie, że tak powiem, włożyć do buzi, pogryźć je, przerzuć i połknąć. Jest to oczywiście mężczyzna, jabłko nie ma takich możliwości, a więc naszym wykonawcą czynności, czyli mianownikiem, czyli nominatyw, będzie mężczyzna. Czyli mogę sobie właśnie tutaj już napisać do góry to co, to co, to je, co je mężczyzna, czyli ein Mann ist. Użyję tutaj rodzajnika nieokreślonego, ponieważ mówię tutaj o jakimś przypadkowym mężczyźnie, nieznanego nam, dlatego nie jest to ktoś konkretny, dlatego użyję rodzajnika nieokreślonego, czyli jakiś mężczyzna. I ist, essen to jest czasownik nieregularny, dlatego e zmienia się na i właśnie w trzeciej osobie, czyli ich esse, du isst, er isst w tym przypadku. I możemy teraz uzupełnić ostatnią część, czyli biernik. Tutaj zadajemy pytanie kogo co, wen oder was ist der Mann, kogo co. Te niemieckie pytania właśnie będę pisał potem, jeżeli będziemy tłumaczyć te następne zdania. Na razie napiszę tylko polskie pytania. I biernikiem będzie tutaj der Apfel albo ein Apfel. W tym miejscu chciałbym jeszcze właśnie króciutko taką ciekawostkę powiedzieć, czy może taką też pomoc.
Ja uważam, że ta polska nazwa tego przypadku, czyli biernik, doskonale opisuje funkcję tego przypadku, ponieważ jak samo to słowo mówi, biernik, bierny, czyli jeżeli ktoś jest bierny, czyli bierze w czymś udział, ale nie jest to aktywny udział. I tak samo tutaj w tej czynności. Mężczyzna to jest wykonawca czynności, on bierze aktywny udział, nie? Bo on musi ruszyć swoje ciało, musi wziąć, wystawić rękę, musi to jabłko sobie włożyć do buzi, musi je pogryźć, czyli on bierze aktywny udział, a biernik, czyli no w bierniku właśnie chodzi o to, że ten udział jest bierny, czyli to jabłko bierze udział w czynności, ale ono nie robi nic, ono po prostu czeka, aż ktoś coś zrobi z nim, z tym jabłkiem. Czyli ono jest po prostu bierne, nie robi nic, tylko no, jest jedzone i to jabłko także też nie ma wpływu, czy ono będzie zjedzone, czy nie będzie zjedzone, po prostu ono jest tutaj bierne. Przez to nazywa się to biernik. Czyli nasze pytanie jest, kogo co je mężczyzna, czyli mężczyzna, ein Mann isst einen Apfel. Też użyłem rodzajnika nieokreślonego, ponieważ często właśnie w takich kontekstach, gdzie właśnie chodzi o jakąś rzecz materialną, której też jeszcze nie znamy z kontekstu, jak to właśnie jedno jabłko, to wtedy używamy bardziej rodzajnika nieokreślonego. I teraz przejdźmy do tłumaczenia naszych trzech zdań. Pierwsze zdanie to jest: jakaś kobieta czyta gazetę i zachęcam Was do przetłumaczenia tego zdania samodzielnie. Zacznijmy od szkieletu. Szkieletem jest oczywiście nasza czynność, czyli czyta. Ja sobie tę czynność tutaj zaznaczę w ramce. Czyta. I teraz sami możecie zdecydować, kto tutaj będzie wykonawcą tej czynności. Kto ma takie możliwości, żeby czytać. Kto ma ręce, kto ma oczy, kto zna litery, kto potrafi rozczytać słowa. Czy jest to kobieta, czy jest to gazeta. Ja myślę, że jest to w tym przypadku kobieta. Ona jest wykonawcą czynności. Zapiszę sobie moje pytania, czyli wer liest, kto czyta, albo was liest, czyli co czyta. I w tym przypadku jest to kobieta, czyli jakaś kobieta, rodzajnik nieokreślony, eine Frau. To jest mój wykonawca czynności i czynność liest, czyli jakaś kobieta czyta. I to jest mój szkielet zdania. Teraz będzie kolejny blok. Pytanie wen, kogo, was, co, czyli kogo co czyta ta kobieta. I odpowiedzią na to pytanie jest gazetę, czyli ta jakaś kobieta czyta gazetę. Eine Frau liest eine Zeitung.
I to właśnie eine Zeitung to jest jakby ten bierny, nazwę to udziałowiec w mojej czynności. Wiem, że udziałowiec to nie jest takie typowe słówko gramatyczne, ale myślę, że to tutaj właśnie doskonale opisuje tę funkcję biernika. Jest to jakiś udziałowiec, który no, jest też trochę, że tak powiem, no, związany z tą czynnością, ale nie bierze czynnego udziału, że tak powiem, jest w tle trochę. I jeszcze tutaj dołożę jeszcze jeden taki też blok, czyli gdzie, mogę jeszcze zapytać właśnie, gdzie ta kobieta czyta tę gazetę przy stole, czyli am Tisch. Eine Frau liest eine Zeitung am Tisch. Tak. I teraz w międzyczasie jeszcze trochę kawki, oczywiście, jak zwykle. I przejdźmy do kolejnego zdania. Zanim przetłumaczymy sobie kolejne zdanie, to chciałbym Wam zdradzić, że znam takie ćwiczenie, czy też po części sam to ćwiczenie wymyśliłem, jak można sobie ten akuzatyw, czyli ten biernik trochę tak wyćwiczyć z praktycznej strony, czyli właśnie w sensie komunikacyjnym. I o tym chciałbym zrobić następny odcinek serii ZADANIE NA EKRANIE, a więc zasubskrybuj mój kanał, włącz dzwoneczek, aby tego odcinka nie przegapić i abyś mógł czy mogła sobie ten biernik dobrze poćwiczyć. Następne zdanie. Dzieci widzą drzewo. I znowu, to będzie, jaka jest tutaj czynność, co jest wykonywane. Jest to słówko widzą. I teraz sami możecie się znowu zastanowić, kto posiada taką zdolność widzenia, kto może być wykonawcą tej czynności. Czyli kto co widzi, kto widzi lub co widzi. Napiszę tutaj wer, was, strzałkę oczywiście i kreseczkę. Wer, was. Myślę, że jesteśmy zgodni, są to dzieci, ponieważ one mają możliwość widzenia, mają oczy. Drzewo niestety widzieć nie potrafi. Może być tylko oglądane, czyli może być bierne w tej czynności. A więc dzieci to są die Kinder i sehen, to znaczy widzą. Czyli mam znowu mój szkielet, mianownik, die Kinder, wykonawca, czyli wykonawca czynności i czynność sehen, die Kinder sehen. I w drugim kroku teraz będę miał ten następny blok, czyli biernik, akuzatyw, kogo co widzą, wen oder was sehen die Kinder. Wen, was, czyli die Kinder sehen. I teraz napiszę einen Baum. Tutaj oczywiście Baum jest rodzaju męskiego, czyli der Baum, ein Baum. Zmieniamy końcówkę poprzez to, że jest to w bierniku, czyli einen. W tym przypadku drzewo to też jest jakieś nieznane nam drzewo, jakieś przypadkowe. Też jest rzecz, że tak powiem, materialna, więc użyję rodzajnika nieokreślonego, czyli einen Baum. Die Kinder sehen einen Baum i mogę znowu uzupełnić o ten ostatni taki dodatkowy blok, czyli gdzie widzą to drzewo te dzieci? W parku, czyli im Park. Die Kinder sehen einen Baum im Park. Tak. Die Kinder sehen einen Baum im Park. I przejdźmy teraz do ostatniego zdania na dzisiaj. Mój mąż gotuje jakąś zupę. Czynność to jest gotuje. I zastanówcie się teraz, kto jest wykonawcą czynności, a kto bierze, czy co bierze bierny udział w tej czynności. Wykonawcą czynności, czyli wer oder was, czyli mianownik, nominativ, to jest mężczyzna, w tym przypadku mój mąż, czyli mein Mann. I czynność to jest kocht. Aha, tu sobie jeszcze właśnie zrobię strzałeczkę. Kocht. I to jest wykonawca, szkielet mojego zdania. Mein Mann kocht. Mój mąż gotuje. I teraz w kolejnym kroku dołożymy ten blok, właśnie ten biernik, czyli ten bierny udziałowiec czynności, który jest też związany z czynnością, czyli to jest zupa. Kogo, co gotuje ten mężczyzna? Wen oder was kocht der Mann? Pytania, czyli wen, was kocht der Mann? Eine Suppe, to jest odpowiedź, czyli mein Mann, czyli mój mąż, kocht. Też użyję rodzajnika nieokreślonego, ponieważ też o tej zupie jeszcze nic nie wiem, jest ta zupa mi jakby nieznajoma, czyli eine Suppe. Mein Mann kocht eine Suppe. Mogę sobie jeszcze uzupełnić o kolejny blok, czyli znowu pytanie, gdzie gotuje mój mąż tę zupę? W kuchni, in der Küche. Mein Mann kocht eine Suppe in der Küche.
I to właśnie będzie ten ostatni blok, czyli gdzie w kuchni. Na samym końcu chciałbym króciutko podsumować, czyli wykonawca czynności. Tutaj narysuję sobie takiego właśnie prostego człowieczka z kresek. To jest właśnie wykonawca czynności, nie wiem, może to też być zwierzę. Oczywiście dzisiaj to tylko takie obrazowe przedstawienie, to wykonawcą czynności, czy może być oczywiście też jakaś rzecz w dalszym rozumieniu, ale zostajemy dzisiaj przy tym właśnie takim schematycznym obrazku. I to jest właśnie pytanie wer, to, was, czyli to co. Napiszę też po polsku, kto, co wykonuje tę czynność. Jest to wykonawca czynności, czyli nominativ. Napiszę tylko króciutko wykonawca i jest to nominativ. Potem w centrum zdania mamy czynność. Tu napiszę tylko czynność. I potem jest oczywiście też ten bierny udziałowiec czynności. Napiszę tutaj, czyli na przykład mogę, nie wiem, narysuję sobie tutaj takie to jabłuszko, które jest jedzone, czyli kogo co je mężczyzna, czy nie wiem, jakie zwierzątko, to jabłko. I napiszę tutaj wen, was, czyli kogo co je, kogo co. I to jest właśnie ten bierny udziałowiec. Lubię to słowo udziałowiec, ponieważ właśnie w kontekście ekonomicznym udziałowiec firmy to jest też właśnie osoby, które często posiadają udziały, czyli nie wiem, właśnie, że tak powiem, wkładają swoje środki finansowe w firmę, ale że tak powiem, są bierni w tym, ponieważ oni tylko jakby stawiają środki do dyspozycji, ale sami jakby nie są też, niekoniecznie są w zarządzie i rządzą tą firmą. Dlatego właśnie to jest też taka bardzo, bardzo mi się podoba to słowo, ponieważ ten akuzatyw, ten biernik dokładnie taki jest. On też bierze udział w czynności, ale ma tylko ten bierny udział, czyli jakby nie decyduje, tylko jest, żeby ktoś mógł zdecydować za niego. Czyli bierny udziałowiec czynności i jest to oczywiście nasz akuzatyw.
I to jest wszystko, jeżeli chodzi o tłumaczenie zdań. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, że byłaś, byłeś ze mną w tym odcinku, w tym kolejnym odcinku mojej nowej serii. Jeżeli widzisz, że to jest właśnie Twój sposób nauki, że moje filmy pomagają Ci w nauce języka niemieckiego, to zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmików, a te, które już są, zawsze mieć pod ręką. Możesz także włączyć dzwoneczek, żeby być szybko poinformowanym lub poinformowaną o nowym filmie. Możesz także podnieść łapkę w górę, aby ten film dotarł do jak największej, najszerszej publiczności. Tłumaczenia przedstawione w moim filmiku są oczywiście moimi propozycjami. Nie twierdzę tutaj, że to są jedyne możliwe, poprawne tłumaczenia. Jeżeli macie jakieś poprawki, uzupełnienia, wskazówki, zapraszam Was do komentowania. Ja te filmy robię dla Was, tak aby Wam się dobrze uczyło. Dlatego jestem też bardzo otwarty na wszelkie propozycje czy nowe pomysły, jak mógłbym jeszcze te filmiki lepiej, czy ten środek przekazu jeszcze lepiej rozwinąć. Zatem do następnego razu.